A, a w Rocket League gracie?
No, będziemy grać.
A to zlamas
Tylko czekaj.
Tak, poczekaj, bo mi się gierka odpala.
wyrobi? A jemu to wyrobi?
No, zlamas, wiesz, jakie ta gierka ma małe wymagania? I zlamas sobie chodzi na wysoki.
To ja na wysokim gram w Rocket.
No, na najwyższych ustawieniach gra. No.
Nie mogę. Ale zlamas do najwyższych? Tego bym się nie spodziewał.
No, widzisz.
Taki wieśniak jak on, tylko na najmniejszych.
No tak. <laughs> Wieśniak jak on.
Co kurwa?
No już ci się włączyło.
To kurwa, mi się to gówno odpala, no.
Nie no, ale no spokojnie. Myślę, że tak...
No zlamas, ile ci się będzie to gówno wczytywać?
O kurwa, no!
No co?
Gówno!
Myślę, że mi w ogóle ta gra chodzi, a nie, że się, kurwa się kurwa się mi się to odpala.
A co?
O, jest! Za, za odpalił mi się Rocket. Dobra, ej, słyszysz, Guma?
No.
Jakaś umowa licencyjna mi się dziwka odpaliła. Się pod...
Gdzie?
Rockecie muszę zaakceptować.
No to zaakceptuj i wyślij z kwitem.
To na łeb ją wal.
Ta. Gramy w Rocketa.
O, dobra, jestem. Kurwa, jakiś sezon trzy, nie, trzeci sezon ekipa się odpalił.
Dobra.
<laughs> Ekipa.
Czekaj.
Dobra, zaproś do dziwki. Zaproś mnie.
Ja ci nie mogę za...
Mi pisze, że nie jestem online.
<laughs> Ja nie mogę.
You are not connected to Epic Online Services. You will need to restart to game.
Aha.
Ej.
Nie!
Surprise, motherfucker.
Guma, zagraj jedną dwójkę z kimś i przy okazji mi się wtedy odpali i zagramy.
No dobra.
Nie, ale ja w to kurde nie wierzę. Właśnie, ja sobie muszę znaleźć jakąś gildię na Jumpa.
Ja se zagram standardzika, bo ja jestem człowiek ulica.
Pizzę! Trochę ciepła jest. Dobra, wypadł.
Jezu, ja go mutuję.
Idź.
Matka go tresuje.
Ta pizza trochę ciepła jest. No już, dobra, no.
Ty czemu ty masz nick V Chris L N S?
Bo cię No dobra, no wyjdź.
<laughs> Matka go tresuje.
Japa.
Matka go tresuje.
Ja matkę wytresowałem, nie słyszałeś? Powiedziałem jej, żeby wy, wy, wypieprzała stąd.
Wypierdała.
Wypłoniała.
Wypierboniała.
Bo Zawi jakby tak do swojej matki powiedział, to by komputera na miesiąc nie miał.
<laughs> No, raczej tak.
Ba.
Ale ja tam szacunek mam.
A ja ją tresuję tutaj. Ma wiedzieć, kto tu jest, kto tu rządzi w tym domu.
<laughs> Ulica. Przypomnij czasy te z P R L-u. Kobieta miała dwa prawa, milczeć i słuchać. Przypomnij jej te prawa, bo chyba się zapomniała.
Ryby i dzieci nie mają głosu i matki. <laughs>
I złamon. Nie, dobra, ja go mutuję, on ma... Ej, ty też słyszysz taki dziw, dziwny mikrofon, on ma mikrofon, chłopie.
Dobra, już mutuj mnie i wyjdź z tego kanału. Wyjdź stąd, wyjdź stąd.
Ty też guma słyszysz? On normalnie ma...
Nie, on, on mnie, on mnie jest normalnie, no nie wiem, może mutację przechodzi.
On u mnie jest w ogóle jakoś...
Mutację przechodzi.
Jakby...
Jest brama. Ach,
<laughs> Ha, zlamas na Epic Gamesa, niech Fortnite'a od razu pobierze.
Jeez, nie jestem takim bachorem jak...
<laughs> Jest.
W szczególności, żeby się Fortnite pobierał przez dwa miesiące Fortnite.
Byśmy grali dwa na dwa. Byśmy grali dwa na dwa i zlamas by ten. Krzyczał tam S, S, S! Jakiś.
A poza tym ja pobrałem kiedyś Fortnite'a jakieś dwa lata temu, znaczy jak kupiłem tego laptopa i po tygodniu pobrałem Fortnite'a i miałem kurwa piętnaście F P S.
Ojej, oj. <laughs>
<laughs>
A poza tym to dzisiaj Lola pobieram. Zabij, powiedz Lola, będziemy w Lola grać.
Nie, no to jest gówno.
Morda, ja mam Lola, ale nie umiem w to grać.
<laughs> O, plus jeden.
Nawet nie próbowałem. To jest takie, chłopie, tam są tylko duże cycy i tyle.
Ja tak samo. To jest takie gówno.
Ja, właśnie ja nie rozumiem, czy...
Tam chłopie jakimś kurwa ludzikiem się chodzi i tam robi się kupę, no.
No właśnie, ja nie rozumiem, w czym jest, chłopie, ten.
Całą noc tańczy ze mną cały skład. O, o, to nasz, tak to robi ekipa. Ekipa!
Kurwa, wysadzili mnie. Zlamas, włączyło ci się?
Nie! Kurwa offline włączyło i musiałem jeszcze raz odpalać dziwkę.
No to czekamy, no. <laughs> Odpalamy dziw. <laughs>
Nie mogę się doczekać piątku, kurwa, na Enchanta.
Japa.
Na X-rayu będziemy grać z Nexem.
Aha, dobra, jeszcze po kołnierzu dostaliśmy.
Koniec, ja pierdolę.
Po kołnierzu dostaliśmy.
O! Jest Rocket League sezon drugi! Naciśnij dowolny przycisk, aby rozpocząć.
Jest, brama, asystę dostałem. Dobra.
Jest!
Zobacz, czy masz, zobacz, czy masz online.
Chodź! Gdzie to kurwa sprawdzić?
No nie wiem, no. A wcześniej widziałeś.
Tak, mam online, kurwa, je.
Dobra, to wychodzę. No i dobra, teraz...
Teraz jesteś u mnie w grupie.
<laughs> Co? Teraz weź klikaj graj, towarzyskie, no i...
Jestem liderem! Czekaj, bo jeszcze kurwa u mnie się nie...
No i...
Zamknij pizdę, nie, zamknij pizdę teraz.
O nie, dobra, teraz się poczułeś, dzieciaku, chyba muszę cię zdildosować.
O, jest, dołączanie do gry. Mamy dołączanie do dziwki.
<laughs> Dołączanie do nich.
No.
On jest chory.
Do starej zlamasa? Do starej zlamasa.
Wiesz, jak on się po... Ej, wiesz, jak on się poczuwał wcześniej? Jak z nim tutaj w pierwszy raz zaczęliśmy grać, chłopie, on tak bluźnił.
Jak?
Tak on tutaj tam się, taki piskliwy głos, tak się podniecał tym, mówię ci.
Jezu.
A, chyba go wywali. Chyba jednak nie dołączy. No, wywali go.
Wiesz, co jest najlepsze?
No.
Że zlamas sobie tutaj gada, że ja gram tylko w jedną grę, to
O, dołączył, nie wywaliło go, nie może być.
on takie głupoty gada.
Nie może być!
Nie może być.
<laughs> To jest niemożliwe.
I najlepsze na przykład, jak Minecrafta, o kurwa, o Jezu! Jakie lagi mam, bo dopiero gierkę odpaliłem.
Jest, to.
A nie, to są lagi pingu, no mam sto trzynaście pingu.
Jak leci w dziwkę. <laughs> Fajna jest grafika w tej gierce, naprawdę.
No, spoko, gierka nie jest mało wymaga.
Grafika ładna i niewymagająca gierka.
No, o dziwo, ja też byłem w szoku.
Że ja gram na wysokich, to już jest chore troszeczkę, nie?
Zlamas na wysokich.
Inną grę niż Minecraft na wysokich. Ja w Minecrafcie gram na niskich.
<laughs> W Minecrafcie na, na niskich, a w takiej gierce na wysokich, nie? No szok, zla, zlamas w szoku.
No, gdzie jest kurwa się rozmazuje ekran, jest taki blur fajny.
Zlamas w szoku.
A to nie, mi się wydaje, że po prostu Minecraft jest źle zoptymalizowany. Mój gol!
Jest.
Nie! Mam chociaż asystę?
<laughs>
Nie mam asysty. Zobacz powtórkę, patrz. Patrz powtórkę.
No widziałem, no tu chciałeś mi na plecy skoczyć, niestety. Coś ci nie pykło, gosteczku malinowy.
No dobra, git, jeden zero. Nie!
No jest jeden zero.
Zlamas teamuje muszę?
Skaczę na dziwkę piłkę.
Na, na swoją starą? Lol, man. Guma.
Nie no, ale ty Guma, naprawdę, jak ja tak nieraz patrzę, nie?
<laughs> Widziałem to, widziałem to.
Guma tylko wlatuje i dobija komuś tego gola.
<laughs>
Patrz, patrz.
To było piękne.
I najlepsze jest to, że na przykład jak Minecraft odpalam, nie, to na początku mam lagi, nie? I musi mi się wszystko załadować.
No tak, to jest normalne.
Ja w Rockecie od razu odpalam gierkę i...
Ale co, w Minecrafcie tak masz? Musisz poczekać.
Tak, że odpalam gierkę, muszę poczekać, aż mi się załaduje i będę mieć więcej...
No co, Minecraft wymagająca gierka, no co mam ci powiedzieć?
No ale naprawdę jest wymagający.
No bo, no wiem, no mówię, że, że, że jest, no niby taki kwadrat, ta, niby kwadraty, ale jednak,
Niby kwadraty. Niby kwadraty, ale...
Minecraft to jest procesorowa chyba, nie?
ciągnie, ciągnie.
Latem.
Kurwa, prawie. No, zlama, zlamas nie
Prawie.
Nie.
dobił.
Jak ja mam tutaj poprawić tego złamasa?
No to nie wiem, jak ty byś to dobił, to bym ci dał sto złotych, to nie było do dobicia. Nie! Jakbym wjechał bardziej od boku, to bym strzelił, nie?
Jak gościa wysadziłem, ty.
Patrz! Gol!
Jest.
Nice.
trzy zero.
Masz hat-tricka, masz.
Jest kolejny hat-trick w, w tym dniu. <laughs> Zlamas tam się sturlał. Nie, super gra.
Zlamas, kiedy ostatnio grałeś na M C cztery U na ten, na kit edycji teraz?
O kurwa, brama.
Ale,
O nie, nie ma.
ale co ty chciałeś ode mnie?
Gówno, kurwa. Kiedy ostatnio grałeś na, na M C cztery U na kit edycji? Są dalej lagi?
Gol!
Pięknie.
<laughs> Lol, gol pomiędzy no, ma, nogi ma.
Zlamas strzelił.
Patrz, jak ładnie.
Zlamas strzelił gola.
<laughs> Ja.
Z wyskoku.
Nagraj to, nagraj to, kurwa.
Zrobił jabadabadu.
Za, załóż.
<laughs> Jak go tam po...
Ciekawe, kiedy ulepszą, ciekawy jestem, kiedy ulepszą na taki stopień tego Rocket League'a, że już nie będzie na moim komputerze śmigał. A nie, to długo czasu.
To...
No, przez parę lat by musieli tak ulepszyć, żebym...
To grajmy po... To grajmy... O Jezu, widziałeś to, co oni zrobili?
O, tak, wtedy bym sobie ustawiał na niskie, później na średnie, na średnie, później na niskie.
G G.
Jest. Dobra. Ja, ja, ja idę teraz tego.
L jeden. Skacz, skacz!
A, no, masz.
O, sto osiemdziesiąt robi. O, arbuza!
Kurwa.
Limitowany wzór.
Dobra, wychodzę do menu. Ja, ja, ja chcę sobie pograć teraz sam, bo ja idę teraz montować film.
Ósmy level. Dlaczego do menu?